Gorące posiedzenie. Wiceminister spraw wewnętrznych Przemysław Nowak do budynku Sejmu zmierzał z duszą na ramieniu, odkąd po powrocie Silnej Polski do władzy w wyniku przekupienia przez kierownictwo tej partii kilku posłów z innych formacji, w tym również jego, objął funkcję ministerialną, nie lubił bywać w parlamencie, zwłaszcza gdy musiał przedstawiać jakąś ustawę czy bronić jej z mównicy sejmowej. Dobrze wiedział, że na jego potknięcie niecierpliwie czekają nie tylko zawistni dawni koledzy z obecnej opozycji, lecz także posłowie z koalicji rządowej. Taki Tymoteusz Dornik, były sekretarz stanu odpowiedzialny za policję, który musiał zgodzić się na odstąpienie nowemu sojusznikowi stanowiska i objęcie nic nieznaczącej funkcji wiceministra od obrony cywilnej i straży pożarnej, na pewno chętnie wróciłby do dawnej roli. Od tego, czy dzisiaj Przemysław Nowak będzie skuteczny w walce o zmiany w ustawie o policji, wiele zależało. Pieniądze zawsze najlepiej zjednywały przychylność funkcjonariuszy. Niestety oprócz opozycji musiał przekonywać również posłów koalicji, którzy często nie rozumieli tej podstawowej zasady. Stawka tej gry mogła być bardzo wysoka. Jego ministerialny stołek. Energicznym ruchem otworzył ciężkie szklane drzwi z wielką mosiężną gałką osadzoną w metalowej ramie i wszedł do środka. Ominął bramkę pirotechniczną, strażnicy marszałkowscy nawet nie mrugnęli. Posłów i ministrów raczej nie sprawdzali, może jedynie na początku kadencji, gdy jeszcze nie wszystkich znali. Od razu pobiegł do sali sejmowej, by zająć miejsce w tak zwanym tramwaju, czyli dość długiej, a niezbyt szerokiej loży, w której na wyłożonych zieloną tkaniną fotelach siedzieli członkowie rządu. W samą porę, bo na swoim miejscu w prezydium sadowił się marszałek, siwiejący mężczyzna w sile wieku. Premier zajął już swój fotel z przodu tramwaju, a przewodniczący Silnej Polski, ten w pierwszym rzędzie ław poselskich otaczających znajdującą się przed prezydium mównicę. Po chwili marszałek otworzył posiedzenie i trzykrotnie stuknął laską marszałkowską. Wiceminister często zastanawiał się, dlaczego to stukanie wymaga tyle wysiłku. Postanowił, że kiedyś spróbuje, jak podoła temu zadaniu. Teraz jednak musiał skupić się na tym, co działo się w sali. Po wygłoszeniu standardowych formuł o wyznaczeniu sekretarzy posiedzenia, przyjęciu protokołów poprzednich posiedzeń, powitaniach, zapowiedzi, ile będą trwały oświadczenia klubów, marszałek przeszedł wreszcie do właściwej części obrad.
Szanowni Państwo, przystępujemy do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku obrad. Ustawa w sprawie polepszenia sytuacji w Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę sprawozdawcę posła Bogdana Karuta o zabranie głosu. Kiedy szczupły, trzydziestokilkulatek dziarskim krokiem zmierzał do mównicy sejmowej, wiceminister Nowak nerwowo sięgnął do skórzanej teczki. O ile pamiętał, jego ustawa o policji miała być rozpatrywana w punkcie pierwszym. Szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo, zaczął sprawozdawca silnym głosem. Odruchowo zerknął na Nowaka, jakby spodziewając się jego wspierającego spojrzenia. Musiało go zdziwić, że wiceminister, zamiast interesować się przemówieniem, nerwowo obraca trzymaną w rękach kartkę i z niedowierzaniem patrzy na tablicę, na której wyświetla się tytuł rozpatrywanej ustawy. Mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie Komisji Lepszej RP o rządowym projekcie ustawy w sprawie polepszenia sytuacji w Rzeczypospolitej Polskiej. Komisja rozpatrzyła tę ustawę i przygotowała swoje sprawozdanie. Druki odpowiednio numer 1229 i 1230. Komisja Lepszej RP po przeprowadzeniu pierwszego czytania i rozpatrzeniu tego projektu na posiedzeniu w dniu 3 marca bieżącego roku wnosi, by Wysoki Sejm raczył uchwalić załączony projekt ustawy. Nie będę się rozwodził, bo ustawa jest prosta i oczywista. Może ją przeczytam. Artykuł 1. W Rzeczypospolitej Polskiej ma być lepiej. Artykuł 2. Ustawa wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. Ustawa jest w ogóle niekontrowersyjna i dziwię się państwu z opozycji, że mają zastrzeżenia. Nikt nie rozumie, co wy wyprawiacie, to nawołała z sali młoda posłanka. Powiem pani, pani poseł, zareagował sprawozdawca, że były przeprowadzone badania i okazało się, że 95% respondentów było za tym, żeby było lepiej, dopowiedziała ta sama parlamentarzystka. Połowa sali gruchnęła śmiechem. Nie wiem, dlaczego to państwa bawi, autentycznie oburzył się sprawozdawca. Taka ustawa jest naprawdę bardzo potrzebna. Będzie ona wskazywała wszystkim kierunek ich działań, określała pewien paradygmat. Chciałbym też podkreślić bardzo dobrą współpracę z panem ministrem Przemysławem Nowakiem. Odpowiedział na nasze wątpliwości. Wiceminister czuł, jak płoną mu policzki, gdy setki oczu, bo sala obrad była pełna, co prawie się nie zdarzało, zwróciły się na niego. Na wszelki wypadek jeszcze raz zerknął na trzymaną w drżących dłoniach kartkę. Od czasu, gdy czytał ją parę minut temu, informacja na niej zapisana się nie zmieniła.
On, Przemysław Nowak, sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, jest odpowiedzialny za ustawę w sprawie polepszenia sytuacji w Rzeczypospolitej Polskiej. To mieliście jakieś wątpliwości co do tak dobrej ustawy? Z sali dobiegł tym razem męski głos. To tylko wy z góry wszystko wiecie najlepiej, odparował sprawozdawca. My w przeciwieństwie do was myślimy o tym, żeby wam było lepiej, dokończyła znowu młoda posłanka, a ta sama połowa sali ponownie ryknęła śmiechem. Szanowni państwo, proszę o spokój, podniesionym głosem zareagował marszałek. I proszę nie polemizować. Proszę, panie sprawozdawco. Współpraca z panem ministrem była bardzo dobra, czego nie można powiedzieć o współpracy z opozycją, która zgłosiła wniosek o odrzucenie projektu ustawy oraz poprawki. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle, zwrócił się do sprawozdawcy marszałek. Jak już mówiłem, Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku obrad wysłucha 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów. Otwieram dyskusję. W imieniu klubu Silna Polska głos zabierze poseł Kazimierz Mamrot. Proszę bardzo, szanowny panie przewodniczący. Po co ta wazelina, rzucił ktoś z sali. Zwracam panu uwagę, panie pośle, ryknął oburzony marszałek. Proszę bardzo, panie przewodniczący. Na mównicę wszedł wysoki, zwalisty sześćdziesięciokilkulatek ze sporą nadwagą, którego okrągłą, dobrotliwą twarz zdobił szeroki, bulwiasty nos, a głowę bujna grzywa siwych włosów. Jego wygląd kazał myśleć o nim jako o niegroźnym, rubasznym satyrze, nie zaś najpotężniejszym człowieku w kraju. Wiceminister wiedział jednak, jak bardzo mylił się ten, kto dał się zwieść pozorom. Szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt w imieniu klubu Silna Polska zabrać głos na temat ustawy w sprawie polepszenia sytuacji w Rzeczypospolitej Polskiej. Na początku chciałbym podziękować za sprawną pracę w komisji i bardzo dobrą współpracę z rządem, zwłaszcza z panem ministrem Przemysławem Nowakiem. Poseł odwrócił się w kierunku adresata tych słów, a ten poczuł żar rozlewający się po całym ciele. Chciałoby się, żeby tak samo dobra współpraca była z opozycją. Za przyjęciem sprawozdania głosowało 20 posłów przeciw 10. Wbrew temu, co mówi opozycja, ta ustawa ma bardzo duże, ogromne znaczenie. Ona naprawdę wskaże wszystkim kierunki działania. Dodam, że projekt ustawy nie jest sprzeczny z prawem Unii Europejskiej. Proszę Wysoką Izbę o przyjęcie tej ustawy. Jednocześnie w imieniu klubu Silna Polska składam na ręce pana marszałka wniosek o niezwłoczne przystąpienie do trzeciego czytania projektu ustawy bez odsyłania do komisji poprawek i zgłoszonych wniosków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Marszałek uprzejmie zwrócił się do Kazimierza Mamrota. W imieniu klubu Odpowiedzialność głos zabierze pani poseł Martyna Gliniecka-Padecka. Panie marszałku, Wysoka Izbo, minęły ledwie 24 godziny od momentu, kiedy ten idiotyczny projekt pojawił się na stronie sejmowej. Chociaż może tyle wystarczy na coś takiego. Powiem krótko. Tak bezsensownej ustawy jeszcze nie było. Nasz klub nie popiera i nie poprze tego kuriozum legislacyjnego. Dziękuję bardzo. Dziękuję. W imieniu klubu Praworządne Państwo głos zabierze pani poseł Zofia Klipecka. Panie marszałku, Wysoka Izbo, my nie uważamy, że ta ustawa nie może być przyjęta. Jeśli tak się stanie, po prostu będzie pustym zapisem. Niech sobie będzie, chcącemu nie dzieje się krzywda. Ale nie można wprowadzać nawet takich ustaw, które nie mają żadnej treści, z naruszeniem zasad legislacji. Dlaczego nie określono chociaż minimalnego vacatio legis? Dlatego podtrzymujemy poprawkę, którą złożyliśmy w komisji. Ustawa wchodzi w życie 30 dni od dnia ogłoszenia. Dziękuję bardzo. Dziękuję, powiedział marszałek. W imieniu klubu wraz głos zabierze pan poseł Bazyl Wesołek. Panie marszałku, Wysoka Izbo, ja odniosę się do pierwszego artykułu ustawy, który mówi, że w Rzeczypospolitej ma być lepiej. Ale on nie mówi, komu ma być lepiej. Więc ja zapytam, państwo z silnej Polski, komu w Rzeczypospolitej ma być lepiej? Wam i waszym zwolennikom ma być lepiej? Waszym rodzinom ma być lepiej? A może Kościołowi, biskupom i księżom ma być lepiej? Powtarzam, komu ma być lepiej? Bo jeśli dopiszecie, jeśli chociaż tyle dopiszecie, że lepiej ma być kobietom, bezrobotnym, osobom LGBT+, to klub wraz wstrzyma się od głosu. W przeciwnym razie będziemy głosować przeciw. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do pytań, zarządził marszałek. Wiceminister Przemysław Nowak zrobił się blady jak ściana. Na wszelki wypadek jeszcze raz przeszukał teczkę i spojrzał na kartkę. Ponieważ nadal nic się nie zmieniło, omiótł wzrokiem salę, jakby spodziewał się, że właśnie stamtąd przyjdzie ratunek. Nic takiego się nie stało, a siedzący najbliżej ław rządowych jego kolega z ministerstwa, Tymoteusz Dornik, który był dzisiaj zwykłym posłem, bo nie miał żadnej ustawy do omówienia, zerkał na niego z ironicznym uśmiechem na ustach. Do zadania pytań zgłosiło się trzech posłów, ciągnął marszałek. Zamykam listę pytających i wyznaczam czas na zadanie pytania. 30 sekund. Pytanie zadaje pani poseł Klementyna Jachocka. Odpowiedzialność. Wysoka Izbo, zadam proste pytanie. Czy rząd naprawdę uważa, że ta ustawa ma sens? Tylko tyle. Albo aż tyle. Dziękuję bardzo.
Tak krótko, zdziwił się marszałek. Pytanie zadaje Zdzisław Porębski, Praworządne Państwo. Wysoka Izbo, mam tylko jedno pytanie. Czy rząd skonsultował ustawę z partnerami społecznymi? No bo każda taka ustawa powinna być z nimi skonsultowana, to chyba oczywiste. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pytanie zadaje poseł Karol Suchecki, Odpowiedzialność. Wysoka Izbo, zapytam bardzo konkretnie, choć ustawę uważam za bezsensowną. A jakie są środki na realizację tej ustawy? Macie na to jakieś pieniądze? Czy jeśli ja będę chciał zrobić coś, co w moim przekonaniu spowoduje, że będzie lepiej, to dostanę na to środki? A jeśli tak, to skąd? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Marszałek podziękował mówcy. Lista posłów zapisanych do pytań została wyczerpana. Na pytania będzie odpowiadał sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji Przemysław Nowak. Proszę bardzo. Jakiś blady pan minister, rzucił któryś z posłów. Może wody, dorzucił inny. Tu i ówdzie ktoś zachichotał. Przemysławowi Nowakowi do śmiechu jednak nie było. Idąc do mównicy, miał wrażenie, że zaraz zemdleje. Zwłaszcza gdy widział złośliwy grymas na twarzy Tymoteusza Dornika. Chociaż może bardziej niepokoiły go uważne spojrzenia ministra spraw wewnętrznych, który niedawno usiadł obok premiera i samego szefa rządu. Proszę, panie ministrze, proszę, popędził marszałek. Też bym się nie śpieszył, znowu krzyknął ktoś z sali. My nie jesteśmy wami, odkrzyknął ktoś inny. Panie marszałku, Wysoka Izbo, odezwał się w końcu wiceminister, gdy już stanął przy mikrofonach. Starałem się zapisać państwa pytania, powiedział z wahaniem, bo nie do końca była to prawda. Na leżącej na pulpicie kartce znajdowało się parę nabazgranych w pośpiechu słów, których teraz nie potrafił odczytać, bo okulary zostawił na swoim miejscu w tramwaju rządowym. Będę odpowiadał w miarę możliwości krótko. Pierwsze pytanie, zaciął się. Czy ustawa ma sens? Litościwie podpowiedziała posłanka Klementyna Jachocka. Czy ustawa ma sens? Powtórzył, czując jednocześnie, że z czoła zaczyna spływać mu pot. Oczywiście, że nie. Brawo, w końcu ktoś powiedział prawdę. Wrzasnął któryś z posłów, a sala wybuchła śmiechem. Śmiali się nawet niektórzy posłowie z koalicji rządowej. Za to minister i premier mieli coraz bardziej ponure miny. Oczywiście, że nie jest tak, że jest bez sensu, spróbował wybrnąć Nowak. W końcu wszyscy tego chcemy. Ponownie zawiesił głos, szukając odpowiednich słów. Żeby nie była bez sensu? Ale jest, włączył się jakiś poseł, a na sali znów rozbrzmiały chichoty. Chcemy, chcemy, żeby było lepiej, z trudem dokończył wiceminister. Uważamy, że dzięki tej ustawie.
Będzie lepiej, ktoś dokończył za mówcę, czym wywołał salwę śmiechu. Tak, to znaczy nie. Wiceminister zacinał się i pocił coraz bardziej. To tak czy nie? Padło z sali pytanie. To pierwszy krok w drodze. Za nią pójdą kolejne kroki, pójdą ustawy, które wskażą konkretne cele i środki. No, musimy zrobić ten pierwszy krok, żeby po nim mogły być następne kroki. Kolejne pytanie. Zaraz. Moment. Wiceminister począł wpatrywać się w bazgroły na kartce. Konsultacje. Czy konsultowaliśmy to z rządem? Szeptem podpowiedział Tymoteusz Dornik. Czy konsultowaliśmy tę ustawę z rządem? Wiceminister błyskawicznie powtórzył słowa kolegi. Sala ryknęła śmiechem i rozległy się brawa. Skonsternowany Nowak przez chwilę nie wiedział, co było przyczyną tej niespodziewanej wesołości. Gdy w końcu to sobie uświadomił, zrobił się czerwony jak burak. Czy konsultowaliśmy ją? Wystękał w końcu z nienawiścią, patrząc na Dornika. Tak, wszyscy wypowiedzieli się o niej pozytywnie. Pewnie zwłaszcza rząd, rzucił poseł Zdzisław Porębski, a pozostali parlamentarzyści zanosili się śmiechem. Tak, to znaczy nie. Oczywiście partnerzy społeczni byli za tym, żeby weszła jak najszybciej. Kolejne pytanie to pytanie o koszty, przypomniał sobie. To jest ustawa bezkosztowa, wyrzucił z siebie z ulgą. Połowa sali znowu pokładała się ze śmiechu. Proszę się nie śmiać, skarcił posłów bardziej zdecydowanym głosem. Panie ministrze, w komisji mówił pan coś innego. Z autentycznym zdziwieniem zauważył poseł Porębski. Skonfundowany wiceminister, który nie miał zielonego pojęcia, co mówił w komisji, tym bardziej, że nie pamiętał, by w ogóle uczestniczył w jej posiedzeniu, ze strachem spojrzał na przewodniczącego Silnej Polski. Kazimierz Mamrot nie przypominał już rubasznego satyra, ale wściekłego boga wojny. Prawdopodobnie kariera ministerialna Nowaka właśnie dobiegała końca. To znaczy bezkosztowa w tym sensie. W tym sensie, że koszty będą, no, minimalne. No bo to takie wskazanie każdemu z nas, co ma robić. Ale oczywiście środki na jej realizację są, to znaczy są zabezpieczone w budżecie. Dziękuję bardzo. Ale jakie? Ile? Gdzie one są? W której pozycji w budżecie? Dopytywał coraz bardziej rozbawiony poseł Porębski. Wiceminister zrobił się purpurowy z wściekłości i bezsilności. Panie pośle, to jest w rezerwie ogólnej. Spróbował użyć formuły, jakiej zawsze się używało, gdy nie było wiadomo, z czego coś się sfinansuje.
Ale jeszcze raz powtarzam, że koszty będą, to znaczy będą minimalne. No to przecież chodzi o to. No, jeśli będzie pan grał, na przykład w pasjansa, zamiast uczestniczyć w obradach, no to przecież wiadomo, że dzięki temu w Polsce nie będzie lepiej. Czyli, no, nie realizuje pan tej naszej ustawy, czyli nie przestrzega pan przepisów prawa. To może powinny być przepisy karne? Tak, z 10 lat więzienia. Rzucił ktoś z sali. No, nie wykluczamy tego. Jeśli potrzebna będzie taka nowelizacja, no to ją po prostu rozważymy. Dziękuję bardzo, z wielką ulgą zakończył Przemysław Nowak i zbiegł z mównicy. I premier, i przewodniczący Kazimierz Mamrot patrzyli na niego jak na kogoś niespełna rozumu. Dziękuję bardzo, z wahaniem odezwał się marszałek, wyraźnie skonfundowany tym, co przed chwilą usłyszał. Zamykam dyskusję. W dyskusji został zgłoszony wniosek, żeby przystąpić do trzeciego czytania bez odsyłania projektu ustawy do komisji. Jeśli nie usłyszę sprzeciwu... Jest sprzeciw? Tak, zawołała głośno poseł Martyna Gliniecka-Padecka. Tak bezsensownej ustawie trzeba się sprzeciwić. To dlaczego wychodzicie? Zapytał jeden z posłów. Bo nie możemy patrzeć na waszą głupotę, odpowiedziała opuszczająca salę posłanka. W takim razie przystępujemy do głosowania, zarządził marszałek. Przemysław Nowak nie dowiedział się, jaki był jego wynik. Dyszał jak miech Kowalski i usiłował złapać powietrze. Cały zlany był potem. Ostrożnie odrzucił kołdrę, żeby nie obudzić śpiącej obok żony, i wstał z łóżka. Poszedł do kuchni i nalał pełną szklankę wody. Wypił ją niemal jednym haustem. Bezwzględnie potrzebował odpoczynku i odprężenia, oderwania się choć na kilka godzin, na dzień od obowiązków, od pracy, od żony i dzieciaków. Miał tego wszystkiego serdecznie dosyć. Papierów, narad i współpracowników, których szczerze nienawidził. Zresztą pewnie z wzajemnością. Odpoczynek mu się należał. Ale ten dziwny sen to nie był tylko zwykły koszmar. To ostrzeżenie, nie miał co do tego wątpliwości. Jeśli chciał zostać na powierzchni, musiał zrobić to, co powinien zrobić już dawno. Za długo zwlekał, odkładał sprawę na później. Błyskawicznie podjął decyzję. Rano weźmie się do działania. W głowie zaczynał rodzić się plan. Czas rozprawić się z tymi, którzy tylko czekali na jego najmniejsze potknięcie, żeby rzucić się na niego niczym wygłodniałe hieny. Wyprzedzi ich, nie pozwoli się podejść, zaskoczyć. Będzie pierwszy i to on, tak jak zawsze, będzie zwycięzcą. A przy okazji załatwi sobie trochę rozrywki i relaksu. W końcu coś mu się od życia należało.